Witajcie, witajcie wszyscy. Dzisiaj chciałem Wam pokazać mój nowy nabytek. Tym razem poszedłem w dużego Fiata. Rocznik 84. Wczoraj kupiony, przed końcem roku 2022. W stanie uważam bardzo dobrym. Zadbany, bardzo ładnie. Słuchajcie, nie jest tam jakiś pognity, pali na dotyk. Troszeczkę teraz go mi tutaj wybrudzili. Przyjechał do nas na lawecie. Ale ten klang silnika jest naprawdę ekstra. Słuchajcie, no jeszcze wcześniej nie miałem okazji. Nigdy nie miałem jeszcze dużego Fiata, maluchy, duże Fiaty, Polonezy oczywiście, ale Fiaciora pierwszy raz. Słuchajcie, naprawdę na te lata jest całkiem ładny, jeszcze do doczyszczenia, do dopieszczenia, ale środek nie jest taki skatowany, zmęczony. Słuchajcie, chciałbym zaraz z nim pojechać na pierwszą przejażdżkę, także tak to wygląda w środku. Tandetnie, ale tak właśnie ma być. Także słuchajcie, przygoda tym razem z dużym Fiatem. Zobaczymy, czy zakup się spłaci, ale wygląda na to, że tak, jest tam trochę rzeczy do ogarnięcia, ale to wiadomo, w takim starym samochodzie no to nieuniknione. Także słuchajcie, zaraz jedziemy się nim kawałeczek przejechać. Pozycji jednej nie mam, brakuje, ale to jest szczegół. Tak, no to słuchajcie, ruszamy na przejażdżkę. O, no to słuchajcie, ruszamy z Jadziusiem. Robimy małe kółko i chowamy go do garażu. Mamy dzisiaj 30 grudnia 2022. Furmanka, no mówię, no czuję na pewno, że z tyłu mi wydech stuka o resor, także będę musiał to ogarnąć, zobaczyć, podwiązać. Tak, póki co prowadzi się całkiem kozacko. Ludzie się oglądają, patrzą na nas, bo robi wrażenie. Bez wspomagania wiadomo jak to we Fiaciorku. Słuchajcie, zrobimy sobie taką małą rundę gdzieś tu do góry może? Gdzieś po babie doły. A moc jest przerażająca. Gaźnikowiec to tam trochę sobie poszarpuje. I pewnie będzie jakieś trzeba regulację zrobić.
No ale no, kicha prycha, ale jedzie, nie? No i ten kanciak, słuchajcie, tutaj tego świeci, bo taka jest wyżej, jak to właśnie ta maska, nie? W Polonezie tego nie ma, w Maluchu to tym bardziej. No jest, efekt wrażenia jest naprawdę zajebiaszcze. Samochód ma prawie 40 lat, ale się porusza, jeździ. Najważniejsze, która to jest godzina, że tutaj jest taki kocioł? My tutaj tak nie chcemy stać w korkach, no to jedziemy się przejechać, zrobić, kurczę, zrobić jakiś tam przejażdżkę rekonesansową, zmieścimy się tu. Uwaga ludziska, bo fiacior jedzie. Jedziemy, słuchajcie, sobie w kierunku Babie Doły. Troszeczkę go tu doczyściłem w środku, bo kurczę była masakra. Nie było tutaj praktycznie nic widać. Ale jest. Zawieszeniowo jest kulturka. Obrotomierz mamy, kurczę, nawet nie wiedziałem, że tutaj mam obrotomierze. No ale cóż, chodzi na to, żeby było. Teraz się troszeczkę nagrzał, to już lepiej idzie. No i ten klanc wydechu, no jest zupełnie inaczej, to chodzi jak, kurczę, jak Polonez. Idziemy na mapę doły. Robimy mu jakieś ujęcia przy samolocie. Jest 3, skrzynia czwóreczka. Mamy 60 na godzinę, zawrotna prędkość, nie starczy. O to chodzi, żeby właśnie nim się pobujać, polansować. Fura na weekendowe przejażdżki, pojechać się pokazać. O, gościu w się patrzał. No tym razem, kurczę, się kulamy, zajebiście. Także słuchajcie, no nie miałem jeszcze nigdy okazji jeździć Fiatem, zwłaszcza swoim. Mam teraz swojego bandziorka. I powiem wam, że sztosik, no jest sztosik. Fajne przeżycie. Naprawdę furka jest kulturka. Że jak ktoś ma możliwość kupić, zainwestować parę groszy, słuchajcie, polecam, bo na pewno taka inwestycja się opłaci. Na tym raczej nikt nie straci. Zobaczę trochę. Dobra, zobaczymy, ile mu tutaj 62 396 km najechane, także jest spoko.
Podjedziemy sobie pod marynarkę wojenną chyba, zrobimy małe ujęcie jeszcze przy samolocie. 7 dych, nie cisnę go, kurczę, muszę najpierw go poznać, jak on tutaj się zachowuje i tak dalej. Te opony podejrzewam, że chyba długo nie były wyważane, bo tak trochę czuć, że to tam kołysze. Zresztą, o ile dobrze widziałem, to są nawet chyba z 84 roku. Z tego, co tam na docie widziałem na oponie, także jak one są od nowości, no to ciekawa sprawa. Ale dobra, słuchajcie. Przejażdżka naprawdę. Mam banana na gębie, naprawdę fajna jazda. A i ten klańc, o, co oni tutaj garby pobudowali? Szaleli. Dobra, no wrócimy się tu. Wrotkę, wracamy go, schowamy do garażu. Nie ma co, chociaż 8 km nabijać, niech on jest swój. O kurczę, teraz jedziemy pod słońce. No dobra, słuchajcie, dzięki. Dzięki za oglądanie kanału, dzięki za subskrypcję. Obserwujcie gdzieś tam dalsze jakieś filmy z udziałem tego Fiaciora. Także trzymajcie się, szczęśliwego nowego roku.